Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Drugi film z bieżącej płyty na temat programów. Przeglądniemy sobie dzisiaj pominięty przeze mnie program w pierwszym filmie, będzie to Jammer Hit Session. Pominąłem go, ponieważ chciałem zrobić najpierw upgrade sprzętu, który mogliście zobaczyć w poprzednim filmie, ponieważ no, generalnie tak zobaczyliście. Potrzebowałem troszeczkę silniejszej karty muzycznej, żeby móc lepiej odtwarzać dźwięki MIDI, dookoła których toczy się ten program tak naprawdę. Więc tak, przejdziemy sobie teraz do recenzji od razu. I tutaj teraz w przypadku tej recenzji pozwolę sobie troszeczkę przytoczyć więcej tekstu, ponieważ temat jest taki dosyć, no, dla mnie przynajmniej trudny, ponieważ no, tak jak zaczynałem ten kanał, to wydawało mi się, że tam znam dosyć sporo rzeczy na temat retro i tak dalej, a to się okazało, że im bardziej w las, tym więcej drzew i tym więcej rzeczy po prostu nie wiem, albo które pominąłem z jakiegoś, z jakiegoś powodu. I też w tym miejscu chciałem właśnie podziękować tym wszystkim osobom, które komentują moje filmy i które naprostowują tak jakby to, co mówię, czy, czy dodają jakąś treść do tego. Wydaje mi się, że to jest właśnie ważne, bo jeśli ktoś chce dojść do tak jakby prawdy, albo jeśli ktoś chce dojść do tych takich bardziej szczegółów technicznych i tak dalej, to te komentarze są naprawdę bardzo wartościowe. Także jeszcze raz chciałem właśnie podziękować tym osobom. A dla tych, którzy tak tylko sobie przeglądają, ponieważ chcieli zobaczyć, co tam było na płytkach i ewentualnie wszystkie te opisy przewijają, no to yy, też <laughs> właśnie chciałem podziękować za oglądanie. No, ale wracając do, yy, do tematu, czyli tak, dzisiaj mamy recenzję Jammer Hit Session. Recenzja jest autorstwa Krzyśka Kaliszewskiego, Lorda Jabola. Lord Jabol, który się generalnie specjalizował w R P G-ach, że tak powiem, czyli, czyli gierkach fabularnych. Tutaj całkiem daje radę, jak dla mnie, w recenzji tego programu. No oni tam go wystawiali też do innych właśnie recenzji, takich encyklopedii czy coś. Także gość naprawdę, wydaje mi się, że był wszechstronny, że tak powiem. No, ale skupmy się na tekście. I tak jak właśnie mówiłem, przejrzymy sobie troszeczkę więcej te- tekstu, żeby mieć lepszy kontekst. E, czyli tak, szkoła dźwięków. W naszym piśmie już od jakiegoś czasu znaleźć można opisy najlepszych programów do tworzenia i obróbki dźwięku, począwszy od naszej rodzimej produkcji pod tytułem Akord, służącej wbrew pozorom nie do tworzenia muzyki akordowej, ale do komponowania modułów w sposób charakterystyczny dla tak zwanych trackerów poprzez Cubase Score, dzieło firmy będącej jednym z potentatów rynku w tej dziedzinie, a skończywszy na programie WaveLab tej samej firmy, przeznaczonym dla studiów nagraniowych. Dzisiaj przedstawimy Państwu program, który chociaż nie dysponuje aż takimi możliwościami jak słynny Cubase, ale za to otrzymujecie go od nas za darmo, zatem posiada on wystarczającą ilość możliwości, aby wykorzystać go zarówno amatorsko, jak i półprofesjonalnie. Tak, tutaj mamy taki właśnie, taką pieczęć, pełna wers- pełna komercyjna wersja. Faktycznie jest to prawdziwa pełna wersja.
I jak za chwilę zobaczycie w takiej ramce, istnieje też taka wersja bardziej profesjonalna, za którą trzeba więcej zapłacić, czy, czy raczej trzeba było, bo dzisiaj już raczej tego, tego nie spotkamy w sklepie, że tak powiem, tego programu. Więc tak, program nosi tytuł Jammer Hit Session i rzeczywiście za jego pomocą można stworzyć hit. Zresztą nieważna jest cena instrumentów, ważny jest talent. Tutaj oczywiście się nie zgodzę do końca, no ale kontynuujmy. Mimo to kilka narzędzi jest koniecznych do osiągnięcia sukcesu. Jak się przekonałem, Jammer Hit Session posiada ich aż w nadmiarze. Już po pierwszym uruchomieniu widać było, że program nie jest przeznaczony do zabawy. E, no, szkoda, <laughs> ale generalnie te moje przeglądy opierają się na, na zabawie programami i to, tak jak mówię, nie, nie jestem na, na tyle, e, na tyle dobry właśnie z tych programów muzycznych, żeby móc pokazać coś ciekawego, więc zwykle opieram się na jakichś demach albo na jakichś rzeczach, które są domyślnie w programie, tylko po to, żeby tam pokazać na chwilkę. No ale tak jak mówię, nie można być dobrym we wszystkim, także staram się właśnie skupić na tym, co mogę pokazać cho- chociaż troszeczkę na kanale. Wybierając kartę dźwiękową, zdziwiłem się zawartością listy dostępnych opcji. Otóż mimo iż program pracuje w systemie Windows i powinien obsługiwać wszystkie zgodne z nim karty, na liście znalazły się wyłącznie procesory dźwiękowe Rolanda, a z bardziej dostępnych tylko SoundBlaster A W E trzydzieści dwa. Tutaj się nie zgodzę oczywiście, ale lecimy dalej. Widać twórcy programu doszli do słusznego wniosku, że nie ma najmniejszego sensu pisać procedury obsługi dla słabszych kart, bowiem każdy, kto usłyszał plik MIDI odtwarzany na Soundblasterze szesnaście, nabrał zapewne gruntowego obrzydzenia do tworzenia dźwięku na komputerze P C. Tak, tutaj jest pełna zgoda. Jeśli oglądaliście mój poprzedni film, no to yy, myślę, że zauważyliście te, te wszystkie różnice, które dzielą te dwie karty, które... Yy, znaczy tak, ja też właśnie odtwarzałem to na, na Vibrze, Soundblaster szesnaście Vibra, która była taką wersją budżetową i która służyła jedynie do, do tego, żeby coś tam grało, um, gdzie A W E sześćdziesiąt cztery była taką już troszeczkę droższą kartą. Wydaje mi się, że można by ją było zastosować do takich profesjonalnych zastosowań, no ale to nie mi oceniać, ponieważ nie byłem nigdy profesjonalistą pod tym kątem, w sensie obróbki dźwięku, więc pomijam tą kwestię, więc wolę się nie wypowiadać. Okej. Sam jestem jednak szczęśliwym posiadaczem właśnie takiej karty, więc pełen wątpliwości wybrałem najsłabszą wersję SoundBlaster A W E z myślą, że być może zaemuluję, zaemulował. To prawda żenująco, ale była to wyłącznie wina karty, gdyż A W E posiada sprzętowe próbki instrumentów, natomiast tutaj SoundBlaster szesnaście emuluje je programowo, a jeden bardziej tragicznie od drugiego. Na dodatek standardowo nie da się ich przedefiniować, co niekiedy mogłoby dać nawet przyzwoite efekty. Oczywiście są programy, które na to pozwalają, ale nie jest to tematem niniejszego artykułu. Najważniejsze jest jednak to, że program potrafi obsłużyć tą, taką kartę. Miałem jednak możliwość przetestowania programu również na pełnym Soundblasterze A W E trzydzieści dwa i to z dodatkową pamięcią na moim redakcyjnym komputerze. E, tak, i tutaj właśnie zrobię taką pauzę. E, wydaje mi się, że te karty w tamtym czasie kosztowały dosyć dużo, więc redakcja naprawdę miała szansę, żeby, czy raczej mieli właśnie budżet, żeby móc kupić sobie odpowiedni sprzęt do testowania tych programów. No, znaczy tak się domyślam, że ten Cubase i Accord też prawdopodobnie testowali na tych lepszych sprzętach, nie, nie tak jak ja na, na Vibrze, więc doznania były, tak mi się wydaje, zupełnie inne, <laughs> że tak powiem. I tutaj tak, tutaj przeskoczę sobie tak troszeczkę dalej, w tekście. Do tego momentu, kiedy Krzysiek mówi, że prawdziwy muzyk musi dysponować chociaż SoundBlaster A W E trzydzieści dwa. Znaczy tak, jeśli tworzymy muzykę, czy tam modyfikujemy coś i tak dalej, no to faktycznie musimy posiadać kartę, która jest dobra do tego. No, ja tak jak mówię, ja tak z takiego poziomu laika jeszcze, jak sobie patrzę na takie programy i tak dalej, no to dla mnie to jest to, a coś tam gra, nie? I coś tam mogę sobie zmodyfikować, coś tam poklikać i <laughs> generalnie tego typu rzeczy. No, ale kontynuujemy właśnie artykuł, czyli tak, jeżeli już jestem przy liczbie kanałów, to ich ilość kwalifikuje program jako całkiem dobre narzędzie do miksowania. Nie jest bowiem możliwe tworzenie przy użyciu Hit Session, czy Jammer Hit Session własnego utworu od podstaw. Służy on wyłącznie do tego, aby zestawić już gotowe ścieżki i obrabiać je, zapętlać, powtarzać, zmieniać instrumenty i, i tym podobne. No tutaj też tak nie do końca rozumiem, bo wydawało mi się, że tam można coś więcej zrobić, a tutaj się okazuje, że generalnie program służy do tego, żeby obrabiać dźwięk, czyli jak już na wejściu sobie coś tam wrzucimy, na wejściu, które jest zgodne właśnie z MIDI, możemy właśnie tego użyć. No ja tutaj niestety nie mam studia nagraniowego ani <laughs> żadnych tego typu instrumentów, więc nie będę mógł z tym nic zrobić. I tak, zanim przejdziemy sobie do dalszej części artykułu, przejrzymy sobie jeszcze tą ramkę, która jest no, bardzo źle zrobiona pod kątem koloru, że tak powiem. No bo tak, z jednej strony chcieli dobrze, a z drugiej strony białe litery na takim jasno-pomarańczowym tle, no to, to się ciężko czyta. Jeżeli chcesz dostać więcej, możesz dokonać upgrade'u programu do jego wersji Jammer Pro, wersja druga. Znajdziesz tu potężne dwustupięćdziesięciosześciościeżkowe studio do tworzenia, aranżowania, edytowania i miksowania twoich ulubionych kawałków. Dodatkowo dostaniesz zestaw nowych instrumentów i stylów muzycznych, a wszystko to za czterdzieści pięć funtów. To jest, to były funty. Tą informację będziemy również mieli w pliku readme, z tego co kojarzę, jak, jak to instalowałem. Także, także ta oferta specjalna nie jest w jakiś sposób związana z tym, że to to C D Action wynegocjowało czy coś, tylko po prostu to była taka domyślna oferta. Ok, polecimy sobie dalej w tekście. To już praktycznie na koniec. I tak, podsumowanie jest takie, że w zasadzie niewiele więcej można by o programie napisać. Nie jest to rewelacja na miarę Cubase, ale też nie kosztuje tyle samo, a zawiera też kilka profesjonalnych narzędzi. Jammer Hit Session przeznaczony jest raczej dla szerszej grupy odbiorców, którzy chcieliby pobawić się muzyką. Widać, że Krzysiek chyba pisał tekst przez parę dni, ponieważ już zapomniał początek, który mówił, że nie jest przeznaczony do, do zabawy. No, no ale to generalnie zdarza się. Te, te, takie sprzeczności w tekstach się zdarzają dosyć często. Profesjonalista szukający wykresów częstotliwości, filtrów i szerokiego panelu efektów powinien zdecydować się raczej na Cubase. E, czyli tak, producentem programu był Soundtrack et cetera Distribution, dystrybutorem et cetera Distribution. E, zero zero czterdzieści cztery to jest kierunkowy do Anglii, czyli tutaj się raczej nic nie zmieniło pod tym kątem, natomiast numer telefonu nie wiem, czy zachowali go w takiej formie jak dzisiaj, ponieważ tak jak na przykład wiecie, w Polsce było podobnie, że no, to trzeba było dorzucać pewne cyfry pod koniec numeru, czy, czy raczej po kierunkowym trzeba było dorzucać cyfry, więc to nie wiem, czy, czy jest tak samo. E, minimalna konfiguracja to procesor Pentium, osiem mega ramu, Windows dziewięćdziesiąt pięć. Właśnie nie wiem, czy Windows dziewięćdziesiąt pięć był wymagany, czy czasem to pod Windowsem trzy jeden też nie działało. No i oczywiście karta muzyczna, ponieważ ten program nie ma sensu bez <laughs> karty muzycznej. Dobrze, to przejdziemy sobie teraz do instalacji programu.
No już samo to właśnie menu, które teraz widzicie, wydaje mi się, że jest takie bardziej Windows trzy jedenaście, <laughs> że tak powiem, niż Windows dziewięćdziesiąt pięć. Zainstalujemy sobie oczywiście pełną wersję. No tutaj imię jakiekolwiek. Dobra. Teraz jest właśnie dosyć szybka, tak jak widzicie. Ok, stworzymy sobie też właśnie tą grupę w programach, czemu nie? Dobra, to się od razu odpaliło readme. Czyli tak, pierwsza informacja, jaką widzimy, no to właśnie, że zaraz po tym setupie, że możemy tam sobie dokupić jakieś, jakieś próbki bębnów, tak? I następnie jest właśnie Super Special Upgrade Offer, czyli za jedyne czterdzieści dziewięć tutaj właśnie dolarów, a w tekście pisma było, że funtów. Możemy sobie zupgrade'ować wersję do Jammer Professional, wersja druga. Więc tak nie wiem, czy oni się właśnie pomylili w tekście, czy, czy może tutaj było, że to demo było wypuszczone, znaczy, czy, czy ta wersja była wypuszczona na rynek amerykański, więc po prostu e, zachowali dolary zamiast funtów. I tak, tutaj jeszcze parę informacji na temat pełnej, znaczy pełnej wersji, tej wersji Pro. Co tam możemy zrobić? To nas to oczywiście w tym momencie tak zbytnio nie interesuje. I jeszcze parę informacji na temat, gdzie tam są jakieś foldery i tak dalej, także tutaj podobnie nie będziemy się tym zajmować. Instalator jest taki troszeczkę zepsuty, ponieważ no to, tak mi się wydaje, on był, nie był przewidziany właśnie pod Windows dziewięćdziesiąt pięć, więc żeby wyjść z niego, to muszę go tak troszeczkę po chamsku zamknąć. Ok, łaskawie pozwolił nam <laughs> zakończyć instalator. Czyli tak, program jest zainstalowany. Teraz co sobie zrobimy, to zobaczymy sobie, czy nie ma jeszcze jakiegoś drugiego readme, chociaż wydaje mi się, że tam jest chyba help w programie, z tego co kojarzę, jak przygotowywałem poprzedni film. Nawet dwa helpy są, z tego co widzę. Także tak, tu jest jakaś informacja na temat licencji, a to sobie tak szybko przeskrolujemy. Dobra, więc tak, może po prostu zrobimy w ten sposób, że odpalimy program. Ja, ja myślę, że po prostu spróbujemy sobie go tam może jakoś yy, przeklikać, że tak powiem. Tak jak zdążyłem się właśnie zorientować, generalnie program polega na tym, że możemy modyfikować już istniejące utwory. Możemy też wczytywać dźwięk z zewnątrz. No ja niestety, tak jak wspomniałem wcześniej, nie mam żadnych takich instrumentów, które grają do MIDI, więc nie będę mógł z tym nic zrobić. Wiem, może sobie tak, zobaczymy najpierw, czy działa, tak jak trzeba. Czyli tak, wczytamy sobie może jakiś, jakąś piosenkę. W poprzednim filmie widzieliśmy blues jeden, jazz, dance oraz rock, więc może mm, country za bardzo nie lubię, może niech będzie classical w takim razie. Czyli tak, mamy classical demo sound, e, song. Mm, dobra. No to nie, spróbujemy sobie ją może zagrać, zobaczymy, czy, czy działa przede wszystkim.
Ok, wychodzi na to, że, że gra, przynajmniej tak słyszałem w słuchawkach, zobaczymy <laughs> później, jak przy montażu będzie. I teraz tak, generalnie tutaj mamy te wszystkie tracki, czyli tak jak wspominał Lord Diabol, mamy ponad dwieście pięćdziesiąt sześć, dwieście pięćdziesiąt pięć tracków, które oczywiście nie mogą grać wszystkie w tym samym czasie, ale, ale karta muzyczna właśnie nam udostępnia coś takiego, żeby ich tyle było. Więc teraz tak, co sobie myślę zrobimy? To tak, zobaczymy sobie jeszcze tutaj opcje ewentualnie, żebym zobaczył, czy mam to dobrze ustawione. Tak, tutaj mam domyślnie MIDI mapę. Zobaczę właśnie, czy jeśli bym sobie użył na przykład tego, chociaż domyślam się, że to prawdopodobnie będzie wyjście na MIDI, takie to, to wyjście MIDI, które można przełączyć do, do karty dźwiękowej, więc teoretycznie teraz raczej nic nie będzie słychać. Tak, tak mi się wydaje. Tak, właśnie. Jest po prostu wyjście na, jest wyjście sprzętowe, nie wyjście na, nie, nie właśnie wyjście głośnikowe. Dobra, więc to sobie ustawimy z powrotem tak jak było. Chociaż może, może jeszcze spróbuję to. Czemu nie? Okej, w sumie nie ma, nie ma dużej zmiany, tak jak tak mi się wydaje, że jest, dźwięk jest podobny. Dobra, to może tak, spróbujemy sobie coś zmienić, bo to generalnie ten przegląd na tym polega, żeby coś tam spróbować zepsuć w programie, który przeglądamy. Mamy tak, mamy tutaj jakiś acoustic ground. Jakbyśmy go zmienili może na Celeste, oto. Na Music Box, aha, tylko to jest razem, tak, dobra. To zmienimy na, na Celeste w takim razie i tutaj nie wiem właśnie jak przełączyć w ten sposób. Przełączymy go od początku w ten sposób. Dobra, no to lecimy. No, już właśnie możecie usłyszeć, że, że dźwięk jest tak minimalnie inny, w sensie, że gra inny instrument, który jest zapisany na, na tej karcie dźwiękowej. Mm, nie wiem, czy tutaj są jeszcze jakieś inne te inne rzeczy, które mogą grać jednocześnie. Z tego co widzę, chyba nie. Hmm, dobra, a ja bym chciał na przykład, bo tak, tutaj mamy właśnie nuty, czyli tak, ja bym chciał na przykład zmienić te nuty, sprawdzić, co się zmieni. Nie wiem, na przykład E, C. Nie, tak, tak w sumie wpisuję cokolwiek, bo nie znam się na muzyce. Dobra, zobaczymy, co się stanie, jeśli zagram od początku.
Znaczy wydaje mi się, że gra minimalnie inaczej, chociaż też do końca nie jestem pewien. A jakbym dał na przykład, nie wiem, tutaj A, tutaj B, tutaj znowu A, znowu A, A, tutaj D, F, G, H. Aha, H nie, H nie ma, czyli D. Dobra, zobaczymy, czy coś się zmieniło. No nie wiem, wydaje mi się, że, wydaje mi się, że nie bardzo. <laughs> e, dobra, to spróbujmy może jeszcze dać na przykład jakiś inny instrument. Tutaj mamy kontrabas. Czemu nie? Dobra, no to, to jeszcze raz. Znaczy, no nie wiem, wydaje mi się, że kontrabas tak nie brzmi. <laughs> Także, to, to, także nie wiem, czy, czy nie jestem w trakcie psucia czegoś. Mm, dobra, to może tak, zrobimy jeszcze troszeczkę inaczej. Wczytamy jakąś, jakąś inną piosenkę, nie będziemy oczywiście zapisywać. E, niech będzie może, nie, ten welcome, zobaczymy, co to jest. Dobra, zagrajmy to na początek. Ok. E, więc tak, przewijamy z powrotem i ustawmy na przykład wszystko na ten sam instrument. Dobra, zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. No, jest minimalnie inaczej oczywiście. E, dobra, to może tak, żeby też nie, nie przedłużać tego przeglądu, to, to mamy tylko jeden program dzisiaj, ja <laughs> mam wrażenie, mam wrażenie, że ten film będzie trwał nie wiadomo ile. Mm, dobra, to może tak. To jest taka cieka ciekawostka, że możemy sobie to wyeksportować do pliku MIDI. Czyli tak, jeśli to sobie wyeksportuję na przykład, nie wiem, tutaj, czemu nie? Teraz jeśli to sobie otworzę właśnie z tego eksploratora, znaczy, czy raczej właśnie z Total Commandera. A, nie, nie potrafię tego otworzyć, czyli może z Winampa. Ok. Urządzenie zajęte, czyli domyślam się, że muszę zamknąć Jammer Hit Session, żeby móc to zrobić. Więc dobra, to sobie zrobimy za chwilę. I teraz tak, co tutaj możemy jeszcze zrobić? Możemy importować oczywiście jakiś plik. No, to te, tego może nie będziemy robić, ponieważ <laughs> nie, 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 nie potrafię tego ogarnąć, tak żeby cokolwiek pokazać. Print to, to domyślam się, że chodzi o printowanie nut, albo znaczy drukowanie nut. Tutaj mamy jeszcze ciekawego, no oczywiście różne rzeczy zwią- związane ze ścieżkami, style i tak dalej. Tak jak Lord Diabol mówił, to nie jest program do zabawy, więc ja starając się tym bawić, nie będę, nie będę potrafił tego <laughs> pokazać, że tak powiem, tych wszystkich możliwości.
Dobra, to może tak jeszcze tylko sobie helpa zobaczymy tak, tak na szybko. Czyli tak oczywiście pełną informacji, Made in U S A. Overview. A szkoda właśnie, że tutaj, że to nie działa w ten sposób. Nie możemy sobie przewijać. O, mamy tutorial, jakiś tam dedication i tak dalej. Znaczy, tak jak mówię, dla, dla mnie ten program jest raczej pod Windows trzy jedenaście. W sensie, że on by działał też pod Windows trzy jedenaście, ponieważ takie okienka to są typowo pod ten system, niekoniecznie pod Windows dziewięćdziesiąt pięć. No, to, to jest właśnie fajne, że jest dosyć dobrze wytłumaczone, gdybyśmy chcieli coś tam się zainteresować bardziej, zrozumieć i tak dalej. No, ja, ja niestety, tak jak wspominałem w poprzednim filmie, bardziej mnie interesuje grafika, jakieś tam instalowanie systemów i tak dalej, ogarnianie starych gierek niż właśnie takich tych programów muzycznych. Postarałem się dać z siebie wszystko, żeby móc to pokazać tak jak trzeba. <laughs> Dostępna pamięć, czyli tutaj zostało sześćdziesiąt pięć kilobajtów. Informacja na temat upgrade'u, czyli tej pełnej wersji Pro. Dobra. About Jammer, czyli to jest wersja druga, która wyszła w dziewięćdziesiątym piątym roku, czyli mamy jakieś dwa lata różnicy z tym obecnym numerem C D Action. Dobrze, to myślę, że tak, że tutaj sobie jeszcze spróbujemy zrobić coś takiego, że wyeksportować sobie może jakąś inną piosenkę. O, niech będzie może ten blues. Tak tylko zobaczę, czy ona gra. Tak, to jest właśnie to, co widzieliśmy w poprzednim filmie. I teraz spróbujemy sobie to jakoś zmienić, tak nie wiem, damy sobie tak byle co. I spróbujemy to wyeksportować do pliku MIDI i zobaczymy, jak to będzie działać. No, flet, czemu nie? Dobra, zobaczymy, czy zadziała. Hmm. A, tutaj są jeszcze jakieś inne rzeczy, które grają. Różnica w każdym razie jest. E, dobra, tak, to sobie wyeksportujemy do pliku MIDI. Teraz tak, aha, tylko właśnie wyeksportowałem złe miejsce. Zaraz eksportujemy sobie do MIDI tutaj w tym miejscu. Dobra. Teraz tak, program sobie zamkniemy, czyli teoretycznie on powinien właśnie zwolnić ten, tą, tą część karty dźwiękowej, która gra w pliki MIDI. Dobra, czyli wychodzi na to, że jest ok. To jeszcze zobaczymy sobie to.
Ok, czyli myślę, że to by było na tyle dzisiaj. Zobaczymy sobie jeszcze tak na szybko, co będziemy mieli w następnym odcinku. Wydaje mi się, że następny odcinek będzie połączony, ponieważ tutaj mamy jeszcze do przejrzenia shareware, jakieś business cards. Tak wydaje mi się, że tam chyba był jakiś tekst w C D Action na ten temat, jeśli nie w bieżącym numerze, to w, w poprzednim. Jeśli chodzi o extras, to mamy, aha, trzy D Studio Max, to to będzie chyba długie, tak mi się wydaje. Jeśli to jest faktycznie właśnie ten program. No, w każdym razie zobaczymy. Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie i spotkamy się, mam nadzieję, bardzo szybko w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.